Słuchajcie, zaczynamy dzień od Star Dropa. Uwaga, uwaga, rzadki. Teraz mityczny. O kurde. Dobra, i teraz liczymy oczy. Jeden, dwa, znaczy mrugnięcia. Eee, trzy, cztery, pięć. To jest sposób. Sześć, siedem i uwaga, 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 uwaga. Osiem. Zobaczymy, co nam wypadło. No dobra. Teraz gramy jedno sobie wydarzenie. Musimy wygrać na zbiory klejnotów. Musimy po prostu wygrać. Uwaga, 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 uwaga. Nie, nie, nie. Serio, serio. Dobra, wygrywamy już to, uwaga. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy to. Wygrana runda. Dobra. I teraz lecimy dalej. Dobra, jestem na koncie Gitara, bo chciałbym wbić piętnastą rangę na Edgarze. Mamy e, już naprawdę no, niewiele do zrobienia. Dobra, lecimy. Pamiętajcie, że teledysk Wyblakłe fotografie będzie już dwudziestego pierwszego marca o dwudziestej zero zero i też możecie śmiało wpadać na mój najnowszy teledysk teraz. Podróże dwa, link macie w opisie. Dobra, a my e, dalej robimy. I słuchajcie, jak będzie sto, jak będzie sto dwadzieścia wyświetleń pod tym filmem, będzie kolejny film z Daily na moim kanale. Dobra, a my tutaj e, mamy już czternastą e, zwycięską passę i lecimy dalej. Słuchajcie, chciałem zobaczyć taki mit, że jeśli, jeśli e, ja przegram, tak jakby będę miał plus dwa czy plus jeden, to wtedy e, skończy mi się pasja, passa. To się okaże jeszcze, widzowie. Łyczek kawy i lecimy. Dobra, uwaga. Dobra, e, mamy pozostałych, pozostało drużyn cztery. Dobra, dawaj, dawaj gitara, dasz radę, Edgarem jesteś mega. Dawaj, dawaj, dobra. Zabito Colta, zabiliśmy wszystkich. Lecimy dalej, teraz Szelka tutaj. Musimy. Dawaj, Szelka teraz musimy tutaj zabić. Dawaj, ona się teraz nie rusza, ona ora. Let's go, dobra. I mamy to wielkie starcie. Eee, I zaraz to wygramy prawdopodobnie. I pamiętajcie, że w te wakacje z Kapitanem Tamim planujemy zrobić bardzo fajny challenge. Wylosujemy z karteczek e, jedną, e, jednego zadymiarza i ten, kto będzie miał jakiegoś zadymiarza, będzie musiał wbić jak najwięcej na nim pucharków, ile się da. E, I jak po prostu odpadnie, powie, że już nie dobra, ja rezygnuję, no to przegrywa. Dobra.
A my mamy kolejną rundę wygraną i zaraz będziemy mieli e, piętnastą rangę. Jeszcze tylko tak jakby jedna ranga nam została. Jeszcze znaczy dwie, tak jakby. Dobra. I w tym momencie mamy porażkę. Zobaczymy plus jeden. Tak, mit się sprawdził. Nie mamy już zwycięskiej pasy czternastej. Dobra, let's go. Dobra, mamy czternastą rangę i lecimy do ostatniej rangi. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, mamy wygraną tą rundę i uwaga, zaraz będzie czternasta ranga. Uwaga, tutaj już jest fala pucharowa robiona. trzydziesty piąty poziom karnet, to naprawdę będzie tak dużo do odebrania. Dobra, mamy już wielkie starcie i wygrana ta rundka oczywiście jest i w tym momencie mamy to piętnasta ranga i lecimy odebrać najpierw epicki star dropik. Dobra, teraz lecimy. Ok. Tutaj razy tysiąc monet. Teraz tu epicki, o kurde, dobra, zobaczymy. Ok. Dobra, teraz do Bo. Teraz bardzo rzadki star drop. Teraz e, monetki, uwaga, teraz zobaczymy, co nam wypadł. O kurde, mityczny i gadżet do Edgara. Okej, słuchajcie, i teraz będziemy jeszcze odblokowywali e, nowego zadymiarza za darmo. Zobaczcie, jak mi poszło, jeśli chodzi, e, jak e, właśnie u, e, odebrałem nowego zadymiarza, bo... Okej, i to jest już ostatnia gierka Ginem. Dobra, możemy nawet przegrać, to nie ma dla mnie znaczenia, bo zaraz zobaczycie dlaczego, dobra. Okej, Mortis mnie zabił, nie ma to dla mnie z-, e, większego znaczenia, bo teraz, uwaga, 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 odbieramy kredyty, trzysta dwadzieścia kredytów i w tym momencie odblokowujemy nowego zadymiarza, bo za darmo. Dobra, i będziemy teraz odblokowywali mitycznego zadymiarza. Uwaga, Maxa, jeśli pod tym filmem będzie sto dwadzieścia wyświetleń, kolejny film już jutro z Daily na moim kanale. I będziemy też w następnych filmach z Brawl Stars testowali właśnie, e, tego zadymiarza, bo...
Patrzę na wyblakłe fotografie, te z albumu, co za szafę spadł. I rozumieć chcę, lecz nie potrafię, że był kiedyś czarno-biały świat.